Oto Magda. Magda stara się żyć w zgodzie z naturą i dba o swoje zdrowie. Ale czy pamięta o wszystkim? Magdo, słyszałaś o wirusie HPV i jakie zagrożenia ze sobą niesie? Na co dzień otacza nas wiele wirusów. Jednym z nich jest wirus HPV, który jest szczególnie niebezpieczny dla kobiet. Wirusy HPV dzielą się na niskoonkogenne oraz wysokoonkogenne, które są główną przyczyną raka szyjki macicy. Można się nim zarazić od osoby będącej nosicielem, szczególnie poprzez drogę płciową. Atakuje on miejscowo głównie komórki nabłonka szyjki macicy. Ponad 80% kobiet i mężczyzn aktywnych seksualnie było, jest lub będzie zakażonych wirusem HPV. Połowę osób zakażonych HPV stanowią kobiety i mężczyźni pomiędzy 15 a 25 rokiem życia. U 20% kobiet ostra infekcja przechodzi w fazę przewlekłą. U 3 do 5% nieleczonych kobiet rozwinie się rak szyjki macicy. Rozwojowi wirusa HPV można zapobiegać poprzez regularne badania profilaktyczne oraz wdrożenie odpowiedniego postępowania. Aby rozpoznać zagrożenie, nie wystarczy sama cytologia. Niezbędne jest przeprowadzenie innych, dokładniejszych badań, takich jak na przykład badanie kolposkopowe i test na obecność wirusa HPV. Przeciwko wirusowi HPV można się zaszczepić. Na rynku dostępne są również preparaty zapobiegające ryzyku integracji wirusa oraz wspomagające leczenie zmian wywołanych przez HPV. Nie czekaj do ostatniej chwili i zadbaj o swoje zdrowie. Zapobiegaj skutecznie rozwojowi wirusa i nie daj mu wejść do swojego życia.